Prze-pytani to nowy cykl sieci tygodników lokalnych. Będziemy spotykać się z ludźmi, których pewnie Państwo znają, ale my chcemy dowiedzieć się, jacy są naprawdę. Staną w ogniu pytań ważnych i tych mniej ważnych, subtelnych i całkiem istotnych. Czy odpowiedzą na wszystkie? Nie wiem. Czy powiedzą prawdę? Sami Państwo ocenią. Zapraszam na spotkanie z pierwszym gościem, a jest nim Michał Rudzki, burmistrz Karczewa. Gdybym nie był burmistrzem, to zostałbym?
Dziennikarzem.
Na bezludną wyspę chciałbym zabrać?
Żonę i córkę.
Na moim biurku jest?
Zdjęcie z żoną i z córką i dobra kawa.
Gdybym wygrał milion złotych, to przeznaczyłbym na?
Nie wiem. Może na um, jakąś podróż. O, wiem, na podróż na y, koleją transsyberyjską.
Najbardziej nie lubię, gdy?
Y, gdy jest zimno i ciemno wieczorami i nie mogę pokosić trawy.
Mój ulubiony bohater literacki to?
Hmm, chyba nie mam takiego bohatera. Hmm, nie mam. Nie mam takiego bohatera literackiego.
W życiu najważniejsze jest?
Mieć dystans do siebie i do świata, ale też mieć yy, punkt zaczepienia, jakim w moim przypadku jest rodzina.
Moim, moim najlepszym przyjacielem jest dla mnie?
<laughs> To, to trudne pytanie.
W przedszkolu najbardziej lubiłem?
Hmm, lubiłem pić herbatę z wiadra.
Gdybym mógł się spotkać z osobą, którą najbardziej cenię, to byłaby rozmowa z...
Myślę, że to byłaby rozmowa z księdzem Janem Kaczkowskim.
Moja podróż marzeń to wyjazd do...
Koleją transsyberyjską na Syberię.
Mój dom jest dla mnie?
Ostoją i azylem i miejscem, gdzie resetuję dosłownie zmysły.
Zawsze znajdę czas na...
Na koszenie trawy.
Moje ulubione zwierzę to?
Pies i chomik. Aktualnie mam chomika. Nie Fionę, tylko Elzę.
Dziś największym wyzwaniem dla świata jest?
Opanować agresję i tą chęć wojny, która gdzieś tam się pojawiła w ostatnich dwóch latach.
Najbardziej irytuje mnie, kiedy ludzie...
Kiedy ludzie piszą różne rzeczy w internecie bezrefleksyjnie i nie, rozum- nie rozumiejąc jakby okoliczności, które determinują pewne zachowania.
Moim największym sukcesem w życiu jest?
Wybór dobrej żony, która jest wyrozumiała i bardzo tolerancyjna w stosunku do mojego, może nie zawodu, ale mojej funkcji, a także jednak mimo wszystko takim zawodowym sukcesem jest no, zdobycie zaufania mieszkańców w tak młodym wieku, bo miałem dwadzieścia siedem lat, jak zostałem burmistrzem.
Brakuje mi czasu na...
Hmm, brakuje mi czasu na pewno dla rodziny trochę, mimo wszystko, bo to moje życie jest bardzo takie nie, niesztampowe, a także brakuje mi czasu na, na podróże i na czytanie książek.
Doceniam kiedy.
Doceniam, kiedy mam dzień wolny i mogę po prostu kreować wedle swojego upodobania dzień.
Moja ulubiona pora roku to?
Wiosna i lato.
Najgorsza cecha mojego charakteru.
Hmm. Trudno powiedzieć. Nie wiem, no myślę, zawsze się skupiam na dobrych cechach. Najgorsza cecha charakteru może jestem gadułą strasznym.
Rano budzi mnie.
Budzik, bo nie telefon. Telefon zostawiam na dole,
Nie lubię poniedziałków, bo...
bo pracujemy do dziewiętnastej.
Dar natury, który chciałbym posiadać.
Dar natury. Hmm. Nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym.
Kraj, w którym chciałbym zamieszkać na starość.
Hmm. Polska, Karczew.
Moja życiowa dewiza?
Hmm. To jest ta dewiza, którą autorstwa, różne są źródła, jeśli chodzi o autora, ale najpierw się z ciebie śmieją, potem z tobą walczą, a potem wygrywasz. To było coś takiego.